Tarotowy Kącik Amelii, witam bardzo serdecznie w moim kąciku i zapraszam wszystkie rybki na horoskop na grudzień. Wszystkie osoby, które mają ryby w znaku słonecznym, ascendent, księżyc, Wenus, znak wedyjski, to jest czytanie dla Was. Zrobimy krzyż celtycki i sprawdzimy Waszą obecną sytuację. Zobaczymy, co idzie z zewnątrz, jaki jest rezultat tej sytuacji. Zobaczymy też, sprawdzimy, jaka główna energia dla Was na ten miesiąc. Główna energia. Jesteście na samym końcu i tak sobie pomyślałam, że jak będę robiła czytania roczne dla wszystkich znaków, to zrobię Was w pierwszej trójce. Tak żeby to nie było tak, że za każdym razem musicie tak długo czekać. Co Wy na to? Dajcie mi znać. Zobaczymy sytuację na grudzień. Jakie przeszkody są w tej sytuacji? Wasze myśli, stanowisko, przeszłość, czyli jak do tego doszło, teraźniejszość, najbliższa przyszłość, wasze nastawienie do tej sprawy, czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia, nadzieje lub obawy, jaki rezultat. Budujecie sobie nowe gniazdo, od któryś znak już to miał. Coś nowego tworzycie, coś nowego się rodzi dla Was. Nowy pomysł. No, małżeństwo. Zapracowaliście sobie na to. Cokolwiek teraz idzie do Was w grudniu lub ktokolwiek do Was idzie w grudniu, to dosłownie zapracowała sobie rybka na to. Szczerze pracowaliście, uczciwie i teraz to dostajecie. To nie jest prezent, tylko to jest po prostu zapracowane, wypracowane. Czyli staraliście się, pracowaliście nad sobą, staraliście się na przykład w jakimś związku, w jakiejś relacji, w jakiejś pracy, cokolwiek. Tutaj jest kontrakt, czyli może być, że dostaniecie awans, jest całkiem nowy kontrakt na przykład w pracy, ale to jest wypracowane. Bardzo się staraliście, pokazywaliście się z jak najlepszej strony, lubicie to, co robicie i to są słodkie efekty. Słodkie efekty waszej pracy, dosłownie. I czyli nowy rok przywitacie już na nowym stołku, na nowej pozycji zawodowej albo z nową osobą, bo to jest kontrakt, ale to też jest zobowiązanie długoterminowe, na przykład z kimś. Jak najbardziej. Planeta Wenus. No. Ktoś Was poprosi o rękę, Wy kogoś poprosicie o rękę, dogadacie się z kimś, to jest po prostu wypracowane. Taka jest główna energia. Jaka sytuacja?
Kochankowie, jak najbardziej mówię o tym, że z kimś <clears throat> łączy Was namiętność, ale kochankowie to też jest taki świadomy wybór, czyli świadomie wybieracie tą osobę. Was ktoś wybiera świadomie. Ma na przykład do awansu Was i kogoś jeszcze i to jest świadomy wybór, czyli daje Ci ten awans, bo naprawdę na to zapracowałeś, zasłużyłeś na to, żeby dostać ten awans, żeby dostać ten lepszy kontrakt, żeby cokolwiek lepszego do Waszego życia idzie, to naprawdę na to zasłużyliście. To jest ktoś świadomie Was wybiera, świadomie. Jeżeli relacyjnie, to może być taka sytuacja, że z kimś, z kim Was łączyła namiętność dosyć długo, teraz przeradza się ten związek, ta relacja, znaczy ta relacja przeradza się teraz w związek. O, taki długoterminowy. Jesteście wobec siebie zobowiązani, czyli idziecie piętro wyżej. Paź Pentakli. No, jest nowa oferta, dosłownie, dosłownie. Więc jeżeli ją dostaniecie w grudniu, to jest zasłużona, że ktoś właśnie świadomie Was wybrał. Albo wy kogoś, tak też może być, jak najbardziej, że ktoś sobie zapracował na to, żebyście wybrali właśnie tą osobę. Albo jeżeli, tak jak mówiłam, łączyła Was taka mocna namiętność, to teraz jest propozycja, jest oferta. I to jest sytuacja. Jakie przeszkody? Szóstka kielichów. No i co tu rybki? Oj, rybki, rybki. Na przeszkodzie jest ktoś, kogo uważacie za swoją bratnią duszę i to nie jest ta osoba. I tutaj tak pięknie, słuchajcie, to wszystko wygląda, no bo wygląda to, zapracowaliście sobie na to, zasłużyliście, robiliście wszystko, żeby było dobrze i to jest dobry efekt, ktoś wybiera Was świadomie. To dlaczego na przeszkodzie jest bratnia dusza? Na przeszkodzie jest tak jakby ktoś, za kim tęsknicie. Ktoś, kto na przykład jak zmienicie pracę, dostaniecie ten awans, to zostawicie w tym starym dziale, który będziecie opuszczać, na przykład swoją właśnie bratnią duszę. Czyli to nie tylko romantyczna historia, bo bratnia dusza to nie musi być tylko miłość, to jest uczucie, ale to jest też fajna przyjaźń, to jest też, może być ktoś z rodziny, kto po prostu jest waszą bratnią duszą. I na przeszkodzie to jest właśnie taka osoba, która nie wchodzi do tego nowego razem z wami.
A wy byście chcieli, słuchajcie, to jest bardzo specyficznie, no, wy byście chcieli, żeby w jakiś cudowny sposób ta osoba mogła na przykład dołączyć do was, czyli mogła z wami pracować, albo mogła w jakiś sposób po prostu taki cudowny dołączyć do tej relacji, do tego związku. No nie wiem, to jest po prostu typowo takie rybkowe, tak bym powiedziała. Na przeszkodzie jest właśnie ktoś, kto jest prawdopodobnie od was oddalony i być może nawet sobie zdajecie z tego sprawę, że to nie bardzo jest możliwe to wszystko teraz połączyć, bo to jest coś, o co się staraliście bardzo, ale tutaj jest po prostu ktoś, kto jest waszą bratnią duszą i to jest prawdopodobnie zdajecie sobie z tego sprawę, że wasza bratnia dusza rozpoczęła teraz coś nowego w swoim życiu. A wy byście chcieli też zaproponować coś tej osobie i nie wiem, przyjedź do mnie, dołącz do mnie, znajdę sposób, żebyś pracowała ze mną na tym nowym stanowisku, w tym nowym dziale, w tym nowym miejscu, w tym nowym otoczeniu, żebyś była ze mną, żebyś był ze mną, coś takiego. Ojej, ojej. Wasze myśli? 10 pentakli. Bo wy byście tak chcieli, żeby wszystkim było dobrze. O, tak sobie pomyślałam. Żeby wszyscy mieli dobrobyt, żeby wszyscy mieli wszystkiego w bród i żeby wszyscy się cieszyli, nikt nie odczuwał, bo to jest przeciwieństwo energii braku, 10 pentakli, czyli nikomu niczego nie brakuje, nikogo nie brakuje, nikt się nie czuje samotny, nikt nie odczuwa braku, wszyscy są szczęśliwi. Takie macie myśli. Tak byście chcieli wszystkich uszczęśliwić. Uszczęśliwiacie siebie ciężką pracą, ale też macie taką myśl, że no to teraz wszyscy niech będą szczęśliwi. O. Ale może być jakaś rybka tutaj, która mnie teraz słucha, która ma dosyć już uszczęśliwiania innych, zadowalania innych i sprawiania, żeby na przykład domyśleć się, co zrobić, żeby zadowolić kogoś, co zrobić, żeby ktoś się poczuł spełniony. Tutaj może być ktoś taki, może nie większość z Was, ale ktoś taki może być, że tak jakby jest ktoś zmęczony z Was tym, że musi się domyślać, jak sprawić, żeby ktoś w Waszym otoczeniu był szczęśliwy i czuł się pełny taki, żeby czuł, że ma dobrobyt przy sobie. A wy macie takie poczucie tutaj, że z tą bratnią duszą <clears throat> to się rozumieliście bez słów i nie musieliście się, <clears throat> przepraszam, domyślać, co zrobić, żeby było dobrze. To tak może po prostu na marginesie bardziej. Przeszłość, czyli jak do tego doszło. Głupie, zdecydowaliście się na coś nowego, świadomie, bo to jest, przy tej karcie to jest taka energia, najtrudniejszy pierwszy krok. Aby już ten pierwszy krok, bo to jest przeszłość, wykonaliście w stronę nowego. To, że tutaj na przeszkodzie jest bratnia dusza, którą chcielibyście mieć przy sobie, to jedno, ale tutaj się zdecydowaliście na budowanie czegoś nowego w swoim życiu. I naprawdę nad tym pracowaliście.
<clears throat> Taka decyzja, <clears throat> o przepraszam, taka decyzja już po prostu zapadła. I być może nawet jest tak, że czekaliście, czekałyście, wyglądaliście tej osoby, być może tej bratniej duszy właśnie, że coś się może zmieni, że może przyjdzie, że może coś się wydarzy. Że nawet mogło tak być i to też tak specyficznie, ale tak mogło być taka sytuacja, że ta właśnie ktoś, za kogo uważacie za bratnią duszę, być może się na przykład odzywał do was i się pytał, jak, co u was, czy wszystko w porządku i wy tak mówiliście, tak, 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 oczywiście wszystko gra. Jestem bardzo zadowolony i coś takiego, bo mogło być, a jednak wyglądaliście, czekaliście na coś, żeby wydarzyło się coś więcej, żeby ta osoba powiedziała, że słuchaj, wracam do waszego życia, coś takiego, ale prawdopodobnie to nie nastąpiło, stąd decyzja, że okej, w takim razie rozpoczynam coś nowego. Inwestuję swój czas, energię, być może pieniądze też w coś całkiem nowego. A teraźniejszość? Śmierć i odrodzenie. No. I nieuchronnie, to jest teraźniejszości, kończy się jeden etap w waszym życiu i zaczyna nowy. Ale pamiętajcie, że tutaj nawet jeżeli na przeszkodzie jest właśnie to, że jest gdzieś w świecie wasza bratnia dusza, bo jest, to zdecydowaliście się rozpocząć coś innego, zainwestować w coś nowego. Pamiętajcie, że to jest horoskop na grudzień, to nie jest na lata. Tak się to pokazuje, to była wasza decyzja. I dlatego ja powiedziałam nieuchronnie, bo takie macie poczucie, że okej, naprawdę tego chciałam, chociaż gdzieś z tyłu głowy jest to, że gdzieś tam w świecie jest właśnie ktoś taki. Ale to nowe przychodzi. Zobaczcie, jak pięknie się pokazało u Was. Tutaj jest śmierć i odrodzenie, czyli odchodzi stare, przychodzi nowe. No bo to stare, trójka mieczy, piątka kielichów. Zranienie, rozczarowanie, niespełnienie, poszarpanie serca. Taki żal, że to się wydarzyło. W ogóle żal, że ktoś wam to serce poszarpał, jest ogromny. A to nowe, co przychodzi, to jest całkiem inna energia. To jest spełnienie marzeń, to jest słońce, to jest zadowolenie, to jest po prostu, to jest szczęście. Czyli można powiedzieć, że macie żal, że to się w ogóle wydarzyło, że to się w ogóle zadziało, że to jest takie przykre, bo to jest, być może teraz idealizujecie tą bratnią duszę tego kogoś, teraz, na tą chwilę, tęsknicie, idealizujecie i myślicie w ten sposób, że to jest przecież wasza bratnia dusza i więc to jest ktoś, kto jest wam bliski. Ale tak naprawdę ta decyzja, żeby pójść w nowe, była spowodowana właśnie tym. Ale właśnie taką być może niedowiarą, że to się wydarzyło i że taki żal, że w ogóle to miało miejsce. I dlatego idziecie w nowe.
Włożyliście dużo pracy w to, żeby to osiągnąć. Najbliższa przyszłość. Będziecie być może w grudniu rozmyślać o tym, albo nawet już tak po nowym roku rozmyślać o tym, co się wydarzyło, jak bardzo wasze życie się zmieniło, w którą stronę ono poszło, jak to się wszystko zadziało. Będziecie o tym rozmyślać. No, dosłownie żegnacie stare rybki. Witacie nowe. Żegnacie stare i witacie nowe. Tutaj jest taka energia przy tych dwóch kartach, tak jakbyście na przykład siedzieli już w pokoju, gdzie są osoby nowo poznane, już, nie wiem, nowy dom, nowe towarzystwo, no cokolwiek, są jacyś ludzie i wy jesteście milczący w tym pokoju i ktoś się pyta, czy wszystko w porządku i wy macie coś takiego, ja to tak widzę, że macie taką, że mówicie, że tak, wszystko w porządku, taka chwila zadumy. O, coś takiego, że taka chwila zadumy, że jak w tą stronę to wszystko poszło, jak to się zadziało, że to jest, że zostawiacie to dla siebie, nie mówicie, czego dotyczyła ta zaduma, ale to jest takie wasze prywatne, coś, co zatrzymacie tylko dla siebie. No, piękne czytanie dla was, ale chcąc, nie chcąc, znaczy chcąc, nie chcąc, bo tutaj jest ten żal, żegnacie to świadomie, odchodzicie od tego. Naprawdę świadomie, bo tu jest król mieczy i jest siła i rycerz kielichów i takie pogodzenie z losem i przychodzi ktoś nowy. Całkiem do waszego życia coś, nowa historia. Ktoś, kto zwróci na was uwagę bardzo mocno. A to już jest ktoś, z kim będziecie bardziej, to jest ktoś z przyszłości. O, że bardziej będziecie patrzeć w przyszłość tą osobą. To jest ktoś całkiem nowy, to nie jest ktoś, kogo znałyście, znaliście, absolutnie nie. Ktoś, rycerz, czyli będzie jakiś ruch w waszą stronę, ale to jest ktoś, z kim będziecie budować przyszłość. Jakąkolwiek. Znaczy jakąkolwiek, w tym sensie, że to jest rycerz kielichów, czyli nie od razu żyli długo i szczęśliwie, tylko dajcie się ponieść w chwili o wasze nastawienie. Król różdżek, czyli król buław. Mimo że jest tutaj, tak jak mówiłam, na przeszkodzie jest ten żal, że ta osoba wam bliska jest gdzieś w świecie, no to zdajcie sobie z tego sprawę, że o swoje szczęście, o siebie trzeba po prostu zawalczyć. Że trzeba o siebie zawalczyć.
Być może uczycie się czegoś nowego, dowiadujecie się o jakichś nowych rzeczy. Dziewiątka pentakli, że po prostu, że ten sukces zależy od Was. Nowy związek, tak jak tutaj zobaczcie, główna energia na grudzie jest nowy związek, nowy kontrakt, inwestycja w siebie. Takie macie nastawienie, że inwestujecie w siebie, a czynniki z zewnątrz. <clears throat> Wisielec. Tak mi przyszło coś do głowy, ja się zastanawiam, powiem Wam sama, czy Wam to mówić, bo nie chciałabym dawać takiej fałszywej nadziei, ale z drugiej strony, jeżeli karty to mówią, to znaczy, że dla kogoś to miałby sens, więc umówmy się tak, że jeżeli tego nie czujecie, to ja mam taką prośbę, żeby po prostu na siłę do siebie tego nie przyciągać. Bo tutaj z zewnątrz może być taka historia, że ta bratnia dusza, która jest gdzieś w świecie, że to jest historia, która jest zawieszona, nie zakończona, tylko zawieszona. Że coś po prostu tak zawisło. Tylko tak się zastanawiałam właśnie, czy Wam to powiedzieć, bo Wy tutaj jesteście zdecydowani na coś nowego. Dużo wysiłku i pracy włożyliście w to, żeby to nowe rozpocząć. <clears throat> Przepraszam, więc jeżeli to, co idzie z zewnątrz, nie przyjmujecie, to wystarczy po prostu nie przyjąć. A jeżeli sami czujecie, że jednak, że ta historia nie jest zakończona, że to po prostu tylko gdzieś tam jest zawieszone, no to znaczy, że to jest dla Was. Bo całkiem możliwe, zaraz jeszcze dopowiemy, co idzie z zewnątrz, ale tutaj całkiem możliwe, że dlatego to zawisło, bo że to jest ktoś, kto Wam nie chce przeszkadzać w tym, co robicie. Być może to jest ktoś, kto wie, że inwestujecie teraz w siebie, rozpoczynacie coś nowego i to jest osoba, która Wam nie chce w budowaniu swojej nowej stabilizacji przeszkadzać. Że tak jakby kibicuje Wam. Taka wasza bratnia dusza to jest ktoś, kto Wam kibicuje, kto trzyma za Was kciuki, ktoś, kto Wam życzy dobrze, że na razie zszedł lub zeszła Wam z drogi, żeby Wam nie przeszkadzać, żeby dać Wam taki po prostu przestrzeń, żebyście zbudowali z radością coś nowego, ale to jest ktoś, kto Was mocno tak jakby wspiera, no i tak trzyma za Was, no tak mocno kciuki, taka energia. To jest jedno, a drugie, zobaczymy, co jeszcze idzie z zewnątrz. Szóstka pentakli i sprawiedliwość. Myślę, że z zewnątrz idzie to, że dopniecie swego. Jeżeli Wam zależy właśnie na nowym kontrakcie, na nowym związku, na czymśkolwiek nowym, takim długoterminowym w Waszym życiu, to dopniecie swego. Idzie z zewnątrz sprawiedliwość, czyli jak najbardziej otrzymacie to, na czym Wam zależy. A nadzieje lub obawy? Kapłanka.
Myślę, że intuicyjnie czujecie tą osobę. Dlatego być może tutaj jest na przeszkodzie, że po prostu całą sobą czujecie to połączenie, które macie z tą osobą. Ale to jest tak, że czujecie to połączenie jak najbardziej, ale życie płynie dalej. I tutaj jest siódemka mieczy i dwójka kielichów. To są te nadzieje i obawy. I macie nadzieję na to, że lub obawy, no w zależności od tego, jak to odbieracie, że będziecie uczciwi, uczciwe wobec tej nowej osoby, wobec kogoś, z kim połączy was miłość. Nie będziecie na przykład no, grać na dwa fronty. Czyli tutaj jest ktoś, z kim macie to połączenie, ale chcecie być uczciwi wobec tej nowej osoby. Czyli nie spotykać się, być może nie mieć kontaktu. Być może kontakt tak, jak najbardziej, bo tutaj to jest tak jakby zawieszone, ale że nie wejdziecie w związek, w relację taką bliską, mimo że to jest wasza bratnia dusza, bo tutaj decydujecie się na coś nowego, że macie nadzieję, że będziecie w tym wszystkim uczciwi, uczciwe. A jaki rezultat? Sukces. No, myślę, że to jest dla Was sukces. Sukcesem pewnie będzie to budowanie nowego. Tak się będziecie czuć, że odnieśliście sukces. Księżyc i Królowa Kielichów. No. No i ciekawa jestem, z kim to zarezonuje, bo tutaj jest sukces, ale jest też w podziemiach Was cały czas ten właśnie ktoś, ta bratnia dusza, która jest w świecie i ona po prostu jest z Wami. W wyobraźni, w marzeniach, w snach. Jest ktoś, do kogo macie sentyment, dużo uczuć. Ale jednocześnie tak tutaj na ziemi, cieleśnie, to po prostu fizycznie chcecie to zakończyć, bo to jest dla Was trudny być może temat. I rycerz buław mówi o tym, że chcecie się cieszyć życiem, że chcecie działać, chcecie, żeby po prostu, żeby było fajnie, żeby coś się działo. O, jaka rada? Ta nowa osoba, która się pojawi w Waszym życiu, całkiem nowa, czy to właśnie, czy w pracy, czy w rodzinie, czy wiecie, no jakaś taka ktoś, z kim będziecie się zbliżać. Nowa osoba w Waszym życiu. To jest ktoś, kto jest zdecydowany i prawdopodobnie będziecie przechodzić przez trzy etapy. Rycerz mieczy może być taka sytuacja, że na początku gdzieś będziecie mieć jakieś odmienne zdanie, albo ktoś Wam się wyda troszkę taki narwany, taki zbyt hałaśliwy, coś takiego. Będzie taka sytuacja, że jak ta osoba się tak, nie wiem, jakoś tak nerwowo zachowuje, czyli może być tak, że ten sam początek to nie będzie tak bardzo, bardzo miło, chociaż tu się pokazuje, że się komuś jak najbardziej spodobacie, ale Może być tak, że ten ktoś nie zrobi na Was aż takiego dobrego wrażenia na samym początku. A z różdżek mówi o tym, że jak najbardziej ta iskra się Was rozpali, czyli to coś już będzie. Już tak wiecie, ten moment taki, że się zapali coś pomiędzy Wami, a Król Pentakli o tym mówi, że jak najbardziej z tą nową osobą uda Wam się zbudować coś solidnego. Uda Wam się. Jeszcze weźmiemy taką kartę na główną energię. Królowa różdżek. No. Tak się będziecie cieszyć życiem. Ale takie czytanie dla Was. Bardzo jestem ciekawa Waszych opinii, jak to z Wami rezonuje. Dajcie mi znać, kochane rybki. No bo tak sobie pomyślałam, że gdyby nie ten księżyc, no to pewnie byście... Bo chodzi o to, że ja tak z doświadczenia wiem, że rybki lubią taki magiczny świat wokół siebie. I gdyby tego nie było, to nie bylibyście po prostu sobą, więc nie negujcie się za to, nie bądźcie dla siebie zbyt surowi. Jak to wszystko się po prostu tutaj zadziewa, że decyzja taka, że przychodzi ktoś nowy, że budujecie, inwestujecie, a jednak marzycie o kimś innym. Także taką mam prośbę, nie bądźcie dla siebie prokuratorami, bądźcie dla siebie adwokatem. amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie. Jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne, to piszcie. Będziemy robić, będziemy sprawdzać. I ja rybki Wam tutaj z tego miejsca obiecuję, że w czytaniach rocznych będziecie w pierwszej trójce. Będą już w przyszłym tygodniu. Wszystkiego dobrego.